Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale Nadawca Paczki. Dzisiaj pakuję paczkę, którą wspólnie z Wami przygotowałem na podstawie ankiet na Instagramie. Mieliście do wyboru po dwa przedmioty, które mają jechać na Szkolną 17. Na YouTubie również pojawiła się ankieta, na kogo adresować i prowadzi tam Jan Rodo, więc tak zrobimy. I teraz przechodzimy do pakowania paczki. Z racji tego, że jest dużo tutaj cennych przedmiotów, to postaram się je dobrze zapakować, żeby się nie uszkodziły podczas transportu oraz pokażę Wam, że sprzęty elektroniczne, które im wysyłam, są sprawne. Na początek pójdzie fotelik samochodowy. Na pewno im się przyda do Astry. Zabezpieczę to troszeczkę styropianem. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Walizka również wygrała. Co jest w środku, zobaczycie, jeśli będzie unboxing Boży. Miejmy nadzieję, że się szybko doczekamy. Poduszeczka dmuchana z bardzo znanej wody mineralnej. Okularki do pływania, tam Krzysiek basen kiedyś miał, to może mu się przydadzą. Takie jakieś radyjko. Stanik, ale to wiecie dla kogo. Opaski do włosów. Końcówka do odkurzacza. No w poprzednich paczkach już tam mieli kawałki odkurzacza, to może w końcu skompletują. Przejdźmy powoli do rzeczy, które są sprawne i elektroniczne. Wybraliście również suszarko-lokówkę. Wszyscy mają takie bujne czupryny, że im się przydadzą, więc ta wygrała. Jest sprawna. Grzeje bardzo dobrze, także chłopakom się przyda na pewno. Torebka. Ostatnio również dostali kilka torebek ode mnie. Janek bardzo ładnie penetrował je, że tak powiem, więc mam nadzieję, że i tą sprawdzi.
Następnym sprzętem, który im wysyłam, a jest sprawny, jest mikrofala. Nie będę przygrzewał już czegoś na niej, ale zobaczcie, że światło świeci. Jest na chodzie. Może trochę nie najnowsza, ale sprawna. Ładnie ją tutaj ulokujemy. Jak jesteśmy przy sprzętach elektronicznych, które działają, a im wysyłam, również dosyć dużą przewagą wygrał depilator. Spójrzcie, jest działający, nawet poświęcę trochę swoich włosów, które zauważyliście, że mam ich dużo. Nic przyjemnego, ale chłopaki jak tam nogi golą, to im się na pewno przyda. A jak nie golą, to może zaczną. W pierwszej paczce, która poszła do nich, ode mnie były spodenki. Na Krzysztofa były za małe podobno. No tym razem chyba w te się spróbuję zmieścić. Albo przynajmniej jedna jego noga. Mam również dla nich wagę. Może zważą się kiedyś na lajcie i zobaczymy, kto ile tam, jaki wynik wykręci. Trochę byłem zszokowany, że w konfrontacji z drukarką wygrał gaźnik do piły, ale no cóż. Chciałem im wysłać drukarkę, ale zdecydowaliście, że jednak gaźnik, więc niestety. A drukarka pewnie by im się przydała. Była zacięta rywalizacja między tymi bamboszkami a Japonkami i ostatecznie wygrały bamboszki. Sprawne, mało chodzone, troszeczkę zakurzone tylko. Zima się zbliża dla Majora, Janka w sam raz. Trochę też mnie zdziwiło, że litr farby wygrał ze spodenkami, spodniami właściwie takimi dużymi, które by im się przydały, ale farba też pewnie się przyda. Trochę się zawiodłem nawet, że ta oto bluzka, oczywiście damska, wygrała z praktycznie nową kurtką. No ale jeśli chcecie, to wysyłamy bluzkę.
Taka oto skarbonka na donaty. Na pewno też im się przyda. Jeszcze z ostatniej chwili rywalizacja ziemniaka z ogórkiem. Miał być jeden, ale postanowiłem, że wyślę trzy, bo każdy niech sobie zakisi ogóra. Na pewno lubią. A w jaki sposób to zrobią, to ja już nie wnikam. Zdeklasował praktycznie rywala turecki sweterek. Nawet trochę prezydencki, bo ma orzełka, więc może troszeczkę będzie ciasny na Krzysztofa, ale się dobrze postara, to się zmieści. Na diecie jest, smażonego nie może, je tylko gotowane, także ma motywację. Standardowo, jak to już tradycyjnie, ale też było w tym, było w głosowaniu dachóweczka, także nie wątpiłem, że przegra z czymkolwiek, więc jedzie i dachóweczka. Czasami w komentarzach widać, że piszecie, że po co im damskie ubrania, czy coś w tym stylu. No tutaj mamy bardzo piękną, obszerną, wielką, praktycznie nieużywaną skórkę. Z myślą o Krzysztofie, no. Kto jak nie on się w nią zmieści. Bardzo dobra jakościowo. Troszeczkę to jeszcze zabezpieczymy, bo to wartościowe są rzeczy. To już tak ode mnie w celu zabezpieczenia. Sprzęty elektroniczne najlepiej styropianem zabezpieczać, więc chłopaki pewnie z racji tego, że paczka jest duża w Belwederze, jej nie otworzą, tylko na dworze, ale wydaje mi się, że i tak będą mieli co sprzątać. Paczkę zamykamy. Wszystko, co miało być, co wybraliście do tej pory, zostało schowane, zapakowane. Paczuszkę zaklejam. Wiozę na pocztę.